Jak miałbym siebie ocenić jako zawodnika, jako ekspert, to na pewno prime to ja mam już za sobą, e, ale myślę, że jestem w stanie jeszcze e, dać, dać widowiskową walkę. I to w zasadzie tylko o to chodzi, bo mm, ludzie chcą widowiskowych walk. Ja się nie ścigam już w żadnych rankingach, ja o pas mistrzowski walczyć nie będę, nie mam założeń, jakichś wielkich marzeń. E, ja po prostu chcę wyjść i dać dobry pojedynek, tak aby się to podobało ludziom. Nie zakładam sobie jakichś ram czasowych, e, ile jeszcze będę się bił, bo w zasadzie traktuję to od pojedynku do pojedynku. To nie jest moje, to nie jest moja robota, którą zajmuję się e, w zasadzie tylko tym i wyłącznie biję się, bo muszę mieć za co żyć i tak dalej, i tak dalej. Biję się, bo lubię, bo sprawia mi to frajdę, bo daje mi to adrenalinę, której, której mi brakuje. To też jest taka troszeczkę ucieczka z e, takiego zawodowego życia w inne zawodowe, ale które sprawia mi najwięcej frajdy.
Tu było bardzo niedobrze, ale tu wszystko się zmieniło. Widać było, jak przygotowywał tę akcję, jak ruszał. To jest koniec. Martin Zawada wygrywa ten pojedynek. Łukasz Jurkowski nie przystępuje do drugiej rundy.
Z perspektywy czasu, jakbym miał się zastanowić i czy podjąłbym ponownie decyzję, tak jak do Martina Zawady, czy wychodzić z kontuzją mostka, to z dużym prawdopodobieństwem podjąłbym dokładnie taką samą decyzję. Nie żałuję niczego, zaryzykowałem, szkoda było mi tych przygotowań, szkoda było mi e, tej walki. Myślę, że na moim miejscu naprawdę jest gro chłopaków, szczególnie tej starszej daty, którzy zrobiliby to samo, bo walka przede wszystkim, a swoje zdrowie, jakkolwiek e, troszeczkę źle to brzmi, e, to się spycha troszeczkę na dalszy plan, a po walce martwi się człowiek, jak się, jak się naprawić. Śmiało deklaruję, że kontuzje są wszystkie, wszystkie w normie, te, które e, zazwyczaj się pojawiają, e, a nawet bym powiedział, że mniej niż poprzednio, także nie ma żadnych ukrytych kontuzji, które eliminowałyby mnie z walki. Wszystko idzie naprawdę od początku bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o przygotowania do, do tego pojedynku, to troszeczkę inaczej, e, inaczej trenowałem niż, niż poprzednio. E, troszeczkę więcej postawiliśmy, szczególnie na początku, na budowanie e, kondycji, powrót, troszeczkę przyzwyczajenie mięśni do ponownej cięższej pracy. Nie oszukujmy się, że między walkami ja zajmuję się czymś innym niż e, regularnym trenowaniem, więc e, zawsze ten organizm trzeba pobudzić. Parę fajnych rund wysparowanych, e, dużo atletyki i szczerze przyznam, że czuję się dużo lepiej niż przed walką z Martinem Zawadą, tak fizycznie po prostu, jeżeli chodzi o dynamikę, zrywność. Pierwszy pojedynek między nami to było czternaście lat temu, więc e, może, może nie do końca gdzieś tam w międzyczasie głowa została tak obita, by nie pamiętać, ale też to był inny sport, inny M M A, więc nie bardzo jest jakoś tam porównywać, czy Bekavac będzie lepszym, gorszym zawodnikiem niż w tym w pierwszym pojedynku. W pierwszym pojedynku Tak naprawdę nie zagroził mi w żadnym, w żadnym momencie. Pierwszą rundę skontrolowałem, nawet miałem dosiad, e, który sędzia podniósł, ale też uznamy, że nie mam pretensji, bo sędziowie też wtedy uczyli się tego sportu. E, miałem trójkąt nogami zapiętych, z braku wiedzy nie wiedziałem, jak, jak go wykończyć. E, a w drugiej rundzie przy próbie zrywu wypadła mi torebka stawowa tak całkowicie i, i w zasadzie przerwany został pojedynek. Nakryłem się żółwiem, dostałem dwa kopy w gardę e, i koniec walki. Także troszeczkę też mnie dziwi, dlaczego Bekavac mówi, że mnie znokautował wtedy w tym pojedynku, bo e, bardzo naprawdę chciałbym, aby ktoś gdzieś odkopał jakiegoś V H S a, e, żeby ten pojedynek ludzie zobaczyli, że no nie warto gadać głupot, skoro, skoro, skoro obraz tej walki był zgoła inny. Kto był na miejscu, ten, e, ten wie. Stipe Bekavac to dobry striker e, i przede wszystkim striker. Ta gra zapaśnicza i parterowa u niego jest e, na, na dużo słabszym poziomie niż pięści, ale, ale rekord też wskazuje, że w tych pięściach jest sporo mocy, które mogą znokautować już trzynastu dziewiętnastu jego rywali e, i na to trzeba będzie uważać. E, to nie znaczy oczywiście, że będę specjalnie jakoś szukał parteru, aby tam rozgrywać ten pojedynek. Tak jak mówiłem, zależy mi na tym, aby był przede wszystkim widowiskowy, a widowiskowy będzie w stójce. Ja też jestem strikerem, też wywodzę się ze sportów uderzanych e, i śmiem twierdzić, że będę bił celniej niż, e, niż Bekavac. No, na razie wygląda to wszystko bardzo fajnie, trenerzy też są zadowoleni, jeżeli chodzi o, o tą stójkę i to, jak e, żeśmy przygotowali parę sztuczek. No, jeżeli te sztuczki wejdą, to na pewno jeszcze zgarniemy sobie bonusik za, za, za knockout wieczoru, a może Heraklesa za knockout roku.